Wojsko Polskie w dwudziestoleciu międzywojennym używało różnorodnego arsenału broni. Często były to rodzime konstrukcje, które w jakości nie ustępowały w niczym podobnym konstrukcjom światowym. O broni palnej ze zbiorów Muzeum Fortyfikacji i Broni Arsenał opowiada Andrzej Maziarz.
Na początku chciałbym powiedzieć o jednym z najmniej znanych pistoletów w historii w ogóle II Rzeczpospolitej. Pistolet sygnałowy wzór 1919. No, zrobiono ich na tyle mało, że wielu ludzi nawet nie słyszało, że coś takiego istnieje. No, mamy dwie sztuki, jedna ma numer seryjny 6, druga numer seryjny 15. W zbiorach polskich jest ich może 10. Nie ma ich za wiele. Mało które muzeum może się nimi pochwalić. Powstały z potrzeby chwili podczas walk o Lwów w roku 1919 roku w warsztatach Dowództwa Okręgu Generalnego Lwów, takich niedużych warsztatach przyfrontowych, które głównie zajmowały się naprawami uzbrojenia, ale z czasem też zaczęły produkować prostsze egzemplarze broni, jak chociażby takie jednostrzałowe pistolety. No, jest w całości odlany z mosiądzu, okładziny ma tylko dodane aluminiowe. Był prosty, ale skuteczny. Na tyle skuteczny, że pozostał w użyciu jeszcze nawet podczas kampanii wrześniowej. No teraz chciałbym opowiedzieć o broni legendarnej, czyli o karabinie przeciwpancernym UR wzór 35. No, broń obrosła legendą, chociaż momentami niekoniecznie legendą uzasadnioną. Powstała w połowie lat 30. z potrzeby dania szeregowemu żołnierzowi jakiejś w miarę lekkiej broni zdolnej do zwalczania pojazdów opancerzonych i czołgów. No, skonstruował go inżynier Józef Maroszek. Oparł się na konstrukcji zwykłego karabinu, ale dość uproszczonej, co wynikało z jego wcześniejszych prac nad uproszczeniem karabinu Mausera. Zwiększono długość lufy, powiększono ładunek chowy w łusce, łuska urosła w porównaniu do zwykłej karabinowej prawie 3 razy, ale sam pocisk w zasadzie pozostał niezmieniony. Broń ta była bardzo poręczna, ważyła mniej niż ręczny karabin maszynowy Browninga wzór 28, ale już wymagała dodania hamulca wylotowego na końcu lufy, bo jednak odrzut był solidny i bez tego już można było się dorobić uszkodzonego ramienia po wystrzale. No, o sile wystrzału z URA świadczy to chociażby, że pocisk z niego wystrzelony jeszcze po przeleceniu kilometra ma nadal prędkość naddźwiękową. Ury, wbrew temu, co różne legendy twierdzą, były bronią w miarę popularną. Wyprodukowano ich mniej więcej tyle samo, ile potrzebowało wojsko.
Używano ich dość skutecznie. No ich skuteczności i jakości świadczy to chociażby, że zdobycznych sztuk Niemcy używali później w roku 1940 podczas ataku na Belgię i Holandię. Włosi używali ich przez całą II wojnę światową, a w naszych rodzinnych stronach używali ich też czasami partyzanci. Są znane opisy użycia ich czy w Powstaniu Warszawskim, czy chociażby w walkach partyzanckich tutaj na Zamojszczyźnie, chociażby w bitwie pod Zaborecznem, gdzie użyto URA jako karabinu snajperskiego. No, dużo lepszym i dużo bardziej znanym przykładem naszej broni produkowanej w okresie międzywojennym jest pistolet WIS wzór 35. Powstał w początkach lat 30. w zasadzie z potrzeby chwili. Wojsko polskie używało wtedy bardzo dużej mieszanki różnej broni krótkiej. Oficerowie rezerwy kupowali sobie broń boczną sami. Były tylko wymagania, żeby nie był kaliber mniejszy niż 7,65 mm, magazynek nie mniejszy niż 7 pocisków. Postanowiono jakoś to unormować. Na przełomie lat 20. i 30. ogłoszono przetarg na nowy pistolet dla Wojska Polskiego. Inżynier Wilniewczyc z Państwowej Wytwórni Uzbrojenia w bardzo szybkim tempie przygotował wstępny projekt pistoletu opartego trochę na wcześniejszej konstrukcji amerykańskiej, na kolcie wzór 1911. No, prace trwały dość długo. Uwzględniano wszelkie poprawki i pomysły racjonalizatorskie z testów wojskowych. Ale z czasem w roku 1935 przyjęto na uzbrojenie Wojska Polskiego pistolet WIS. Na początku nazwa miała oznaczać głównych konstruktorów Wilniewczyc i Skrzypiński. Później jednak zmieniono to na WIS przez V, co po łacinie oznaczało siła. Sprawdził się bardzo dobrze i w początkach II wojny światowej, i później w partyzantce. Okazał się na tyle dobry, że i Niemcy podczas okupacji przez praktycznie całą wojnę produkowali własną wersję, niewiele zmienioną. Tam z czasem tylko wprowadzali różne uproszczenia. Niestety po II wojnie światowej produkcji nie wznowiono, skoncentrowano się na pistoletach TT produkowanych na licencji. Teraz dla odmiany powojenna konstrukcja dla Wojska Polskiego, czyli pistolet maszynowy wzór 63, tak zwany RAK. No to jest to dość ciekawy sprzęt, konstrukcja inżyniera Wilniewczyca, znanego z przedwojennego WIS-a. Sprzęt powstał na potrzeby załóg pojazdów pancernych, kierowców, ale też oddziałów specjalnych, ochrony ambasad i tym podobnych. Sprzęt potrzebny każdemu, kto potrzebował broni strzelającej seriami, Jak widać, od typowego używanego najczęściej w wojsku Kałasznikowa różni się znacznie, szczególnie rozmiarami. Jak widać, różni się dość mocno od typowego używanego w wojsku polskim Kałasznikowa. Ma składaną rączkę przednią, składaną kolbę. Można było założyć krótszy magazynek, wtedy mieścił się do kabury w zasadzie i bez problemu można było z nim zmieścić się do czołgu, gdzie raczej za wiele miejsca nie ma. Jako ciekawostkę warto dodać, że własne kopie bez kupowania w Polsce licencji produkowali Chińczycy. Używało ich chociażby wojsko północno-wietnamskie podczas wojny w Wietnamie, a jeden taki pistolet załapał się nawet do filmu Rambo 3.
Zobaczmy broń palną Wojska Polskiego jeszcze raz, tym razem online. Przechodzimy na stronę muzeumarsenal.pl i wybieramy zakładkę Kultura w sieci. Z listy dostępnych propozycji wybieramy broń palną Wojska Polskiego. I zobaczmy karabin przeciwpancerny UR wzór 35. Na stronie oprócz podstawowych informacji umieszczonych o tej broni zobaczymy również ten karabin w formacie 3D. Klikamy przycisk Play, by po chwili móc przyjrzeć się tej broni w bardzo dobrej jakości. Poniżej skanu 3D został umieszczony artykuł autorstwa Andrzeja Maziarza, w którym znajdziemy więcej informacji na temat tego karabinu. Oprócz URA możemy również przyjrzeć się pistoletowi sygnałowemu wzór 1919, pistoletowi WIS wzór 1935 oraz pistoletowi maszynowemu RAK wzór 1963. Dla najmłodszych została przygotowana karta pracy Broń palna w Wojsku Polskim. Wypełniają ją zagadki i zadania do wykonania. A poniżej krótki film instruktażowy na zasadzie zrób to sam z propozycją pracy plastycznej do wykonania.